Siemaneczko, jestem Jacob Games, a to jest kolejny odcinek z Metro Last Light. W poprzednim odcinku yy, uwo- uwolniliśmy yy, Pawła od stryczka i teraz uciekamy z nim i mam małe lagi.
That's the way to do it, bro! Just like the Three Musketeers, I, if there were two of them.
Czekajcie. Chwilę. Yy, opcje, grafika. Hmm. A, dlatego, że renderuje się, z go- yy, renderuje się odcinek z Gothica. Tak, super. Mądry jestem, że nagrywam akurat teraz.
You ever read the book? Really confusing, but I fucking love it.
Dobra.
Always wanted to be Athos.
Aż tak strasznie nie jest.
But you can be D'Artagnan, huh? All right, we're short on time.
Dobra, ten odcinek nie będzie długi, bo z Metro chciałbym tak, wiesz, wiecie, trochę krótsze odcinki, żeby było tak, wiecie, ciekawie.
We go to the attic from here, then you off to police, I head back home to the Red Line, okay? I don't like how they gave up. The chase and locked the gate behind us.
dziesięć minut, myślę. dwanaście, trzynaście.
Not a good sign.
Jakby, jakby, jak najbardziej komfortowo. Co? Okej, to był ten wartownik. O, o.
Dead meat! Ё-моё! What the hell? Oh, we just have to see about that.
Mhm.
Ah! To hell with it! There is no retreat, Spartan! Moscow's right behind us! Forward! Stop!
No.
Блять. That's why the Nazis cut the lights. These things hate it. Okay, Spartan, a short lesson.
Pająki.
Bullets won't cut it here. But since they're afraid of light, let's take the light to them, okay? Now don't you turn that light off.
Paniał, paniał.
Understand, we're in a world of hurt without it.
Okej.
A cave-in? Ah, looks like they blew the tunnel up. Maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait. I feel a draft.
O, jest.
There's got to be a way through somewhere. Artyom, help me with this.
Okej. No. A, okej. Zdejmujemy ten włas, szybko klikamy E i jest, okej. I wchodzimy do tego przejścia. I o fu.
Shit! Cobwebs all around.
Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this. There must be bigger beasts around. Чувак, be careful not to wake them up.
O, o. To widocznie za fajnie nie jest.
Shit! They're close!
O, o.
Wait, Artyom, don't rush. Careful here. Looks clear to me.
Tutaj? A nie.
Let's go.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy szybciutko. Dobra, winda.
A shaft! That's high. Definitely no climbing up this one.
Okej. To musimy windą.
Okay.
Kurde, no tnie się, mam piętnaście, szesnaście F P S-ów.
Let's hope the elevator works all right.
dziewiętnaście. Mam nadzieję, że nagranie nie będzie zbyt tragiczne. Bo na nagraniu jest płynniej niż na prawdziwym tym.
Generator online.
No zależy, zależy z jakiej gry.
Clear? Monsieur? Let's take this baby for a ride, huh? So, are we going?
Okej. Mamy rozbłysk. <laughs> Nie wiem dlaczego.
What the? Why did it stop?
O, o. A, dobra. Coś widocznie jest nie tak.
Breakers out or what? Shit. Come on!
Dawaj, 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 dawaj.
Блять! They heard us.
Okej. Okay. Zbliżają się.
Ё-моё, we're right in their fucking nest. Shit. That's a lot.
O, o.
Yeah! It got the hold!
O, o.
Artyom! Light it up, now! Burn them with light! The elevator won't get it!
Dobra, dobra.
Ah, uh, eat this, bitch! See its belly? That's the only vulnerable spot! Their top armor's just too tough! Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand?
Dobra.
The bastards hate the light more than anything. Come on, follow me. Fucking bitch! Artyom! Light! Right, блядь!
Okej. Okay. Cięcie. Ja mam lagi.
There you have it, bitch!
Znaczy tnie się mi gra.
Phew.
Mamy rozbłysk, bo chyba jeszcze w niego postrzeliliśmy.
Thanks, чувак. One for all, huh?
Nie wiem. W tym momencie yy, gry nie wiem za bardzo o tych rozbłyskach.
Here!
Już nagrywamy pięć minut. Okej. Jeszcze drugie tyle i kończę odcinek, bo z tymi lagami to, znaczy z tymi odcinkami to nie będzie fajny odcinek.
The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now. Oh. That's high.
No haj, haj.
Wow.
It's all right, Artyom, jump!
Dobra.
Let's move!
Mów, mów. O, o, tu jest chyba już gorzej. Czy mi się wydaje? Tam jest coś. Można chyba przez to przejść.
Yeah! Them again!
O, o.
Hold them off, Artyom, I'll try to get us over!
Chyba ich będzie dużo.
Great, this will do.
Jeden. Dobra, smaż się, smaż, smaż, smaż.
Artyom, Artyom, come help me pull this out.
Pyk. O kurde, co jest? Dobra, jeden. Drugi, drugi, gdzie jest drugi? Trzymam na chwilę grę, żeby się to trochę... No kurde, nie uspokoi się. O! Ale kurczę, jest, jest, jest. Ale smaż się, smaż.
As soon as it flips, give it shot!
Następny.
Shoot it when it's over!
Dobra. Koniec? No bierz to albo to i się przerzuć na drugą stronę. No, już. Rusz się. No, Paweł. Lituj się. Dobra. I ciągnij. Nie słychać klawiaturę strasznie. Jest! Okej, teraz się przerzuć. No daj, daj. Hop. Okej. Teraz my.
Do like I do. To the car.
No, tylko się nie tragedia. Nie powinienem teraz nagrywać tego metra. Nie wiem, coś z Minecrafta jakiś montaż nagrać. O, o!
Shoot it now!
Dzisiaj za też zamierzam nagrać z Minecrafta taki montażyk mały. Znaczy, nie wiem, czy to będzie montaż taki po prostu. Ale raczej bez głosu będzie.
Shoot it while it's belly up!
Znaczy tam na początku. Takie główne, takie walki. Bob, Jacob Games kontra Kisiek, Mitis. Coś w tym stylu, tylko że na, ser na serwerze.
Here, I'll give you a lift.
Okej.
Shit! Get inside! Artyom, a hand!
Rinka, rinka. No dawaj, dawaj. Myślałem, że go... Znaczy, było pewne, że go nie zjedzą. O, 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 o. Dobra. Matko, zdjęcia mam, no kurde, no.
Faster, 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 move it!
Dobra, sorry, że to było słychać, ale musiałem mikrofon przestawić. I co tu jest? Pająk. Ten dziwny pająk już wie, ten odcinek chyba się będzie nazywał Głupie pająki i... Głupie pająki, no po prostu pająki. No smaż się, kurde, mać. Aaa, jestem zły. Taki, o, masz ten brzuszek. Rusz się, bliacha. No, już. Gotowy?
Ready? Let's go!
Let's go, let's go, let's go. Teraz już mam nauczkę, że nie powinienem nagrywać podczas renderowania odcinka.
You alright, Artyom? Come on! Let's go!
No, go, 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 go.
There! Let's go!
Światło. Dobra. To dobry znak. Albo nie za dobry.
How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What?
Tu.
Okay, we're safe here.
Nie za dobrze on wygląda. U, blia.
Wait a minute, Artyom, it's, it's bad without the light. Let me make a torch or something. All right.
Dobra, ja to przepalę. Czy nie da rady?
Light up.
O, nie da rady. Okej.
All right, let's go.
Okay. Dobra. Let's go, let's go, let's go. I fire, fire. Dobra, nie mam y, zbytnio o czym gadać w tym odcinku. Więc będę pieprzył głupoty.
Shit! Artyom! Keep close to me!
No. Trzymam się blisko. Dobra, już nagrywam. Dobra, dziesięć minut nagrywam. I, i, uuu, no, dobra.
You like it? Huh? You like it, bitch?
Uciekaj, uciekaj. Wsadzimy to jajo. Pyk, pyk, jeden, drugi, trzeci. Teraz zamierzam y, Wiedźmina dwójkę, y, Wiedźmina dwójkę nagrać, bo to jest bardzo fajna gra.
You like it, bitch?
Jeśli ktoś jeszcze w nią nie zagrał, to bardzo polecam. Bardzo wciąga. Może i jest długa, ale bardzo fajna na jakiś let's play. I dlatego myślę, że bym ją nagrał. Okej, ktoś miał problemy. I, o, ten następny. Chyba się... Tak to jest, jak się odchudzasz. Za dużo.
Shit, looks like there's an electric lock. Okay, the wires go...
No dobra, ja wiem, co to za misja.
Tak, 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 oh, over there.
Więc ja się z wami żegnam. Nie.
Hey, look, D'Artagnan.
Więc ja się z wami żegnam. To był odcinek z Gothica jeden.
You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere.
Matko, się myli. Z Metro Last Light.
This will power the gate, but the battery is surely dead now. When you find it, attach your charger to it.
No mów, mów, mów. To był odcinek z Metro Last Light, a to był...
Then we'll try to open the door, okay?
To był odcinek z Metro Last Light, a ja byłem, a ja byłem Jacob Games.
Now, don't worry about me.
Więc ja się z wami żegnam.
I'm a toss. I'll strike them down with my steel.
Sayonara.